Będzie Chrystus pochwalony będzie. Niech was wszystkich błogosławi i w tym domu radość sprawi.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Na to nowinę przynoszę i o krzesło dla króla proszę.
O to nie ubrać. Zasiada monarchia całego świata.
Jestem królem całego świata i nowinę wam powiem.
Królu, jak ty się Boga nie boisz, spójrz na obraz Bożej miłości, królu, opuścić cię muszę, bo diabeł przyszedł po twą duszę.
Kostuś, Kostuś, po coś przyszła?
Po duszę!
A ja po ciało, więc bierz mi się za króla śmiało.
Więc bierzmy się dla króla śmiało. Chciałem lat chodziła, chciałem par butów zaraz, w końcu cię król dopadła.
Czego chcesz, śmiercio?
Twojej głowy, królu!
Weź purpurę i odziej się.
Ja w purpurze nie chodziłem i chodzić nie będę. Wszystkim twoim dziadkom głowę chciałem i cały król też zetnę. Dobranoc, Wigilia już odchodzi. Wesołych świąt życzymy słowami miłymi. Zostańcie z Bogiem, drodzy.
No już miałeś.
Marta!
Wypad, wypad.